Szczedrzyk ponownie stał się stolicą kolarstwa. Międzynarodowy wyścig kolarski Memoriał Joachima Halupczoka to ważne wydarzenie dla wszystkich młodych kolarzy.
Dzisiaj mamy 5 czerwca start w miejscowości Szczedrzyk, wyścig ze startu wspólnego w kategorii młodzik, junior młodszy, junior i orlik. Junior młodszy walczy bardzo do końca i każdy metr o każde miejsce. To w tej kategorii, a pozostali walczą, jak powiedziałem, o punkty, no i są nagrody, także nagrody dość ciekawe mi się wydaje, także jest o co walczyć.
Droga do sukcesu to ciężka praca sportowców, ale również trenerów i ich rodziców.
Pracy bardzo dużo. Kolarstwo jest sportem o tyle wymagającym, że czasochłonnym. Nie muszą być to przy dzieciach treningi bardzo ciężkie, natomiast długie. Dużo, 5-6 razy w tygodniu. To jest oczywiście oparte wszystko o doświadczenie, o wiedzę. Natomiast praca z dziećmi i z młodzieżą no, nie jest łatwa, ponieważ tu trzeba współpracować w dużej mierze z rodzicami i trzeba brać naprawdę pod uwagę to, co oni mówią, myślą, czego uczą dzieci, więc to jest zbiorowa praca, to nie jest tylko moja praca trenera.
Kluczem jest taktyka i treningi. Taktyka to znaczy, no żeby się umieć ustawić na wyścigu, a trenować ciężko, nie?
Przez 2 dni młodzi kolarze rywalizowali w wyścigu szosowym. Wśród zawodników przeważały opinie, że trasa wyścigu należy do dynamicznych i bardzo atrakcyjnych.
No jest płasko, jest długi dystans, no i dosyć ciężko jest, bo tempo idzie ciągle.
Bardzo fajnie się tu jeździ, płasko. No i szybki wyścig.
Słoneczny kolarski weekend za nami, a kolejne sportowe zmagania już za rok.